Mamy dany prostokąt o bokach długości A i B i wiemy, że obwód tego prostokąta jest równy trzydzieści oraz jeden z boków jest o pięć krótszy od drugiego. Musimy wskazać dwa układy równań spośród tych sześciu układów, które opisuje zależności między długościami boków tego prostokąta. Ponieważ obwód ma być równy trzydzieści, zatem dwa boki A plus dwa boki B mają dawać trzydzieści. I to jest jedno równanie, które muszą spełniać nasze boki A i B. Widzimy, że takie równanie występuje tylko w podpunkcie C w tym miejscu, w podpunkcie D i w podpunkcie E. No i teraz jeszcze musimy napisać równanie, które uwzględnia to, że jeden z boków jest o pięć krótszy od drugiego. Takie równanie możemy zapisać na dwa istotnie różne sposoby. Mianowicie możemy na przykład napisać, że jeden bok, bok A minus bok B jest równe pięć. Ale też możemy napisać, że bok B minus bok A jest równe pięć. W tym przypadku bok A jest dłuższy o pięć od boku B, a w tym przypadku bok B jest o pięć dłuższy od boku A. Nie wiemy, które z tych równań będzie podane w naszych odpowiedziach, no ale łatwo się o tym przekonać. Tutaj mamy odpowiedź A minus pięć, no to to możemy uzyskać z tego równania. Tu gdybyśmy przekształcili to A minus pięć oczywiście równa się B, czyli to jest ok, czyli możemy zapisać, że podpunkt C jest ok, podpunkt D jest zły, B równa się pięć, a to jest zupełnie nie takie równanie, oraz podpunkt E, A minus B równa się pięć, o, to jest to równanie, które tu zapisaliśmy, czyli to też jest ok. Te dwa układy równań zawierają równania opisujące zależności między bokami A oraz B.